Hej, hej, witam Was na kanale YouTube marki TEKTURKOWO. Z tej strony Monika. Będę dzisiaj dla Was robiła kartkę dziecięcą z ruchomym elementem. Właśnie pokazuję Wam, jakie mm, będę używała papiery oraz wcześniej pokazałam, jakie użyję tekturki, papierki z Craft O'Clocka, no i oczywiście taśma, klej. Tutaj Wam pokazuję przygotowaną już bazę, zbigowaną. Jeszcze tylko muszę ją dociąć na napisane przeze mnie tutaj wymiary. I na tej bazie będę przygotowywać całą kartkę. Po docięciu bazy yy, przystępuję do przycięcia papierów yy, od Craft O'Clocka. Już przycięłam te papiery tak szybciutko. Za chwilę będę je kleić w następujący sposób, jak pokazuję. Z przodu będzie żółte, pod spodem jako kolor bazowy, następnie biała baza, a potem ta w kolorze różowym jako ostatnia. Właśnie szybko będę kleić środek, tył kartki, wtedy kartka wydaje mi się stabilniejsza, jeśli jest całkowicie oklejona przez papiery. Tył też będę oklejać. Przeważnie oklejam całą karteczkę, jest ona wtedy, tak jak mówię, stabilniejsza. I przód. Nie powiedziałam Wam jeszcze o tym, że na podstawową, na podstawowy ten kolor, który teraz przykleiłam, żółty, pójdzie jeszcze biały papier w wymiarach, które tutaj widzicie. W tym białym papierze za chwilę będę wycinać rowek. Będzie to miejsce, w którym będzie się przesuwał jednorożec. Jest to ten ruchomy element, który będzie wyróżniał tą karteczkę. Właśnie sobie w trymerze mm, patrzę, w jakim miejscu muszę wyciąć prostokąt, bo to wycięcie będzie miało kształt prostokąta, takiego długiego. No nie może być on za mały, nie może być on za duży, żeby też nie wyglądał źle, ale będzie pod spodem papier kolorowy, więc myślę, że fajnie będzie to wyglądało. Teraz sobie dopasowuję centymetry, żeby z góry było tak samo, żebym nie przecięła tej kartki za bardzo. I wycinam właśnie, o, już mam z tych dwóch stron przecięte. Możecie się posłużyć tak jak ja trymerem, możecie tutaj nożykiem się posłużyć, to już jest dowolność. Ja na przykład lubię na trymerze sobie przecinać, jest mi to łatwiej robić. O, i już teraz sobie przycięłam I tutaj na tej drugiej kartce, która powędruje na białą, muszę wyciąć taką samą wielkość tego prostokątu, czyli tej, tej części do tego ruchomego elementu. No i za pomocą ołówka sobie odrysowuję, w jakim miejscu muszę to wyciąć. No i już wycięłam, żeby tutaj Was też um, nie zamęczyć. W tym samym miejscu, tak jak widzicie. I teraz ten różowy papier z Craft O'Clocka przykleję do tego bazowego białego, drugiego bazowego białego papieru. I za chwilę zajmę się przyklejaniem taśmy klejącej. Jednak najpierw muszę sprawdzić, czy wszystko jest ok. Przyłożę sobie, przykleję sobie wszędzie właśnie taśmę, żeby, żeby efekt był taki trzy D. Zawsze jak kleję taśmę piankową, to pod spodem używam kleju, ponieważ wtedy mam pewność, że ta taśma będzie trzymać, że nic mi tam nie odpadnie po jakimś czasie, także przeważnie, jeśli nie zapomnę, to przeważnie ląduje i klej, i taśma piankowa. Przyklejam w prawie wszystkich częściach. Teraz sobie przymierzam ruchomy element, czyli tego jednorożca z tekturkowo i sobie przycinam resztki tekturki, żeby podnieść tego jednorożca właśnie w tym miejscu. Muszę sobie po prostu to na dany, na daną, na dany wymiar dociąć, żeby ten jednorożec dosyć sprawnie się przesuwał. Kilka tekturek tam przykleję, ponieważ jednak on musi się przesuwać i kilka tekturek musi tam być. Zawsze jakieś tam resztki tekturki zostają, więc, więc tutaj <laughs> nie ma problemu akurat z tym. Można by było tam taśmę piankową przykleić, ale tekturkami le- lepiej operować, ponieważ można sobie szybciutko zobaczyć, jaka grubość będzie nam potrzebna. Tutaj stwierdziłam, że chyba za dużo tej tekturki nałożyłam i odrywam tę ostatnią małą część, nie widać tego. O! I już przyklejam tę większą część, ponieważ ta ostatnia część z tyłu musi być większa, żeby tekturka, tekturka nam po prostu z przodu <laughs> nie wypadła. Jest to takie zabezpieczenie tej tekturki. I też ją przyklejamy. O, i jest ona, tak jak widzicie, trochę większa od tych poprzednich. Jednorożec nam się przesuwa, tak jak miał, także możemy przykleić ten papier kolorowy z tym jednorożcem już na naszą karteczkę.
Właśnie będę odklejać taśmę, żeby przykleić. O, już jest przyklejona ta taśma. Kartka jest gotowa, jednakże trzeba ją teraz przystroić. Widzicie tekturki z marki TEKTURKOWO, takie guziczki śliczne, napis też z marki oczywiście TEKTURKOWO z okazji urodzin. Te guziki są naprawdę przeurocze. Do tego tutaj już Wam nie pokazywałam, jak wycinałam te grafiki z Craft O'Clocka, ale właśnie sobie przymierzam mniej więcej, jak one by mogły tutaj być. Wybrałam kilka elementów, przyklejam właśnie drzewka, no i one oczywiście muszą być przyklejone na klej, żeby jednorożec się poruszał, nie mogło być przyklejone powyżej, tylko tak jak mówię, na klej, żeby jednorożec swobodnie mógł tam sobie jeździć, nie, nie hacząc o, o żadne graficzki, więc trzeba to po prostu sobie przymierzać. Tutaj słońce już może być wyżej na piance, na trzy D, także, także można już go przykleić na jakiś tam, jakąś taśmę czy jakąś tekturkę, brymatę. No to tutaj dopasowuję sobie jeszcze jakiś kwiateczek, żeby było kolorowo. Oczywiście nie można z tym przesadzić, bo żeby nie było tego za dużo. W pewnym momencie sobie pomyślałam, że w środku mogę wytuszować na zielono i dodałam jeszcze taki jasny tusz z Distressa, ponieważ stwierdziłam, że można to uznać jako taką trawkę, po której właśnie ten jednorożec jeździ, czyli ten wolny element, tak porównałam sobie do trawki <laughs> i dlatego sobie jeszcze to troszkę wytuszowałam. Przyklejam teraz napis. Bardzo ładny, jest on bardzo sztywny i piękny, piękny. Bardzo mi się podoba czcionka tego napisu. Taka, no typowo jakby można powiedzieć też dziecięca właśnie. No i tutaj wychodzą guziki, przymierzam sobie mniej więcej, gdzie one by mogły przypasować, też nie za dużo, żeby jakoś nie przytłoczyć tej kartki. Tutaj, jak już widzicie, mniej więcej sobie dopasowałam grafiki i teraz będę wszystko kleić. Napis został u góry, tak jak sobie to przemyślałam wcześniej. No i tutaj ptaszek ląduje na drzewku, następnie przykleję guziczki. Myślę, że na klej wystarczy, nie muszą być jakieś tam na wyższe elementy. Motylek oczywiście na, też na podwyższeniu, na piance. I kolejny guziczek. Jeszcze wybrałam sobie taką biedroneczkę na dole, żeby nie było pusto. No i tak prezentuje się góra. Stwierdziłam, że jeszcze ozdobię środek, ponieważ miałam wycięte więcej tekturek, więc, więc dodaję troszeczkę tam kolorku do środka kartki. Oczywiście będą też tam życzenia, więc nie za dużo tego.
No i na koniec wybrałam perełki takie błyszczące z brokacikiem. Nie widać tego za bardzo, ale one mają taki brokacik w środku, ponieważ jest to kartka dla dziecka, więc może być tak um, troszkę błyszcząco. Wybrałam takie perełki zielone i też żółte, ponieważ akurat te kolory mi tam przypasowały. I myślę, że pasują, że są takim zwieńczeniem właśnie tej karteczki z tymi fajnymi tekturkami. I na koniec perełki, takie już w takim pisaczku, jaśniutkie perełki, ale też tam dodadzą takiego fajnego blasku do tej naszej karteczki. Kilka takich perełek i za chwilę kartka już gotowa. Mam nadzieję, że Wam się podobał ten tutorial i karteczka również, i że spróbujecie właśnie takiej formy, takiej formy pracy dziecięcej albo też dla dorosłych. Pozdrawiam serdecznie i oczywiście odwiedzajcie kanał YouTube Tekturkowo. Hej, hej, Monika.